Stężenie ma znaczenie. Największy wpływ na tempo i efektywność pobierania pierwiastków przez roślinę z powierzchni liścia ma ich stężenie w stosowanym oprysku. Im większa koncentracja składnika naniesionego na powierzchnię liścia i im dłużej pozostaje w aktywnej formie na jego powierzchni, tym większa jego ilość zostanie pobrana przez roślinę. Dlatego kluczowym elementem wydajnego nawożenia dolistnego jest zastosowanie nawozu bogatego w składniki pokarmowe. Nawozy FMC to wysoka koncentracja składników odżywczych, dodatkowo połączona z zaawansowanymi technikami aktywizacji pobierania i bezpieczeństwa dla roślin uprawnych. Dzięki opatentowanej formule Complex roślina w możliwie najbardziej aktywny sposób pobiera pierwiastki z powierzchni liścia. Nawozy FMC to najskuteczniejsza na rynku dawka siły i odporności dla roślin uprawnych. Dowiesz się więcej na www.nawozyfmc.pl.